Ej.
<laughs>
<laughs> Wiedziałem, tylko na to czekałem.
Nie mogłem się oprzeć.
Nie.
<laughs>
No to co? Kira, Hanaj, Sztabik jako ja. <laughs> Sam, Serious Sam.
Witajcie w kolejnym odcinku Serious Sam The First Encounter HD Edition Mordor Vision.
No.
Murzyn różowy, murzyn żółty i... A i ty, Hanaj zmienił tego skina
Cowboy.
Taki cowboy.
sobie, bo tamten był taki...
Cowboy.
Nie wiem.
Ja.
No dobra.
No witaj, cowboyu.
To lecimy z tym poziomem.
Ja się nawet nie przywitałem, siema.
No, siema.
A, no.
Po co?
No ja to oglądam, Hanaj, no.
No i dobra.
Świetnie, chłopaki.
No właśnie.
Hanaj, ja cię obejrzę. Nie, nie płacz.
Właśnie.
Nie płacz.
Dawajcie, ciśniemy.
Ale o co chodzi, że ja cię obejrzę?
O.
No ja na tym filmie cię obejrzę.
A, dobra.
No i kontynuujemy naszą misję w Egipcie.
Czuję się tak zaszczycony.
Tak. A jeżeli ktoś się wkurzył, że tam były klatki w moim filmie, to już nie będzie. Bo tam miałem złe ustawienia renderowania.
Szczerze, to nawet swojego nie patrzyłem nawet.
Nie, twój był dobry, patrzyłem.
Tak. Weź dziku! Dawid, ty dzik!
Ej, bo ja czasu nie zobaczyłem.
Weź spierda.
Kurde, nie to.
Czekaj, kurde, jest 36 po. To jakoś tak 50.
A kogo to obchodzi? Gramy.
<laughs> Koko to
Jak się gra, to całą noc.
Wiesz, ale no ja też mam pracę, nie?
Pracę poważnego prezentera.
No wiem.
Właśnie.
Nikt nic nie wie.
To tajemnica, serio?
Tak.
No.
Tak.
Tak, tak, tak.
Co to cenzura powinna teraz być pewnie.
To jest...
No.
Dobra, nie zdradzamy więcej szczegółów.
Pip!
Sztabik pracuje w Radiu Z i tyle.
Radio Z. <laughs>
Nie, tylko że on ma takie nocne audycje, więc możecie go nie słyszeć akurat, ale on tam prowadzi takie kółko.
Jako pogodynka.
Kółko miłosne takie specjalne.
Tak. A tylko tam kawę przynoszę.
Tak. <laughs>
O.
To jakieś megazordy to sobie jest.
Taki tam szczegół.
Ja to nazywam je łaziki, kurde, właśnie.
Łaziki. Nie no, w sumie to jest chyba gdzieś taka nazwa.
To jakiś...
Coś koło tego, nie?
No tak.
A to jest jakiś boss Megazord.
Nie, to nie jest boss. Co ty, jak zobaczysz bossa w tej grze, to się zesrasz.
<laughs> To może nie?
<laughs>
Nie.
Chłopaki, zaraz wracam.
Tak, pojawia się boss, tak, ej, stop, stop gra, pauza, idziemy do toalety wszyscy.
Game over. No.
A tutaj ten, rewolwery są dobre.
Idziemy na bossa.
No.
<clears throat> Jakie on fajne odgłosy wydaje.
Ej, właśnie, a propos tej krowy na początku, to co to za krowa była? Ta nie Hanajowa, tylko ta pierwsza.
Nie wiem.
Ten dzik?
No to coś było właśnie.
Dzik, tak, dzik i muczy jak krowa.
Bo jak zaczęliśmy nagranie, to też usłyszałem jakąś krowę i się zdziwiłem, <laughs> co to jest.
No bo była tam jakaś.
Dobra, dawajcie, ciśniemy, no.
Ktoś nie napoił i wiesz.
Ej, co to tutaj tam jest jakiś, co to za typ? Zobaczcie, on tam stoi jakiś, to jest ten, Ramzes, czy co, Re, czy coś tam.
A ja nie pamiętam.
To jest Kurde.
Ty, patrz, to jest.
No jakiś Bóg chyba, ale nie jestem pewien.
O, co to jest?
O Jezu.
Dziki! Dawid! <laughs>
To jest z grubej rury trzeba.
Tak, to moja wina.
Właśnie. Ja skoczę po THP.
No.
A, to te byki,
Ja go będę
Fuj!
no.
ujeżdżał.
O, to jest
O, to pasuje, że jeszcze weź rewolwery i weź.
No.
Takie rodeo będzie.
Rewolwer. Jecha.
A to sobie wezmę amunicję.
Iha. O, nie, nie umiem.
Ej. Ja to nie wiem. W KF jestem przyzwyczajony i w tej grze jestem przyzwyczajony, że scrollem zmieniam bronię i się nie wiem, nauczyłem.
Ej. Sztabik.
No.
Ty różowy czarnuchu.
<laughs> Może jakiś problem?
Gdzie tam lecisz?
Ej, patrz, jak on się tutaj, jak on się wyróżnia w tym tlenie, nie?
Ma amunicję.
Przepraszam za wyrażenie czarnuchu, wiesz, nie?
Patrz, patrz, patrz na moje ruchy.
On się tak, on się... Ten
Tylko cię ruchy.
róż się tak wyróżnia, że to jest straszne.
O. Dobra. O,
Wow, jest wyrzutnia rakiet! O, patrzcie, kurde, tam!
No to się zabije.
kurde.
Zesrałeś się już! <laughs>
Co? O, fuck, co to jest?
To jest boss? Takie coś?
To jest mini boss, to jest mini boss, bo go szybko zabijemy.
Minibus.
Będą jeszcze o wiele większe w tej grze.
To bierze agro.
No, i to tyle.
Ej, ja ile szkieletów, ty. Tylko tyle to mnie nawet we wsi nie ma.
O, to nie można koło siebie strzelać.
Kurde. Oj, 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 oj!
Witaj, kowboju.
<laughs>
<laughs>
Ku, a nie, nie, to nie ta gra.
O.
No właśnie, ja też się pomyliłem.
Human Relation.
Jep.
Jak można pomylić KF-a z samym?
Można.
O, co to jest ciekawego?
No właśnie, też pomyliłem i to jest złe.
Wiesz?
Ciśniemy.
Żytko, żytko.
Wow.
Do wody!
Ale nie mylić ze zbożem.
O, jakie ile wody, o, ile wody. Ja zawsze lubiłem na drillu pływać.
Wow, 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 tyle wody, tyle wody.
I właśnie, tam pewnie coś jest pod tą wodą.
Ej, coś, ty, co to za ryby?
Tak, są.
<laughs>
O, ja wolę pod wodę, bo tutaj mnie kurde żrą.
No to jest pod wodą.
No już jestem.
<laughs> Ale weź, co to za jakiś flądry?
A tu jest hardcore, bo nie widać ilości tlenu z tego, co widzę.
Ło, tu ten szkielet jest. Ja pierniczę.
To są piranie elektryczne jakieś, nie wiem co to jest. Wygląda jak pirania, wali prądem.
Takie gówno.
Jakiś meduza połączona z rybą.
A co by nie było. I ściąga mnie do wody.
A jak stąd wyjść? A, tam jest wyjście. Dobra, trzeba wyjść i tu ogarnąć sprawę.
Dobra. <laughs> Ale zginął w akcji. Ty, odblokowałem jakieś osiągnięcie Swimming Instructor.
Wow, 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 wow.
<laughs>
Ja nic nie odblokowałem, to nie fair. A ja w ogóle się załamałem, bo jak grałem w tego, w Surgeon Simulator, no nie?
Że nie, ja za... A, jedno No.
To jak miałem osiągnięcia na Steamie, to one mi się nie nagrywały, jak żebym ich nie nagrywał.
Właśnie widziałem.
No właśnie. O kurde, się wywaliłem tu. Więc jak mówię, że o, mam jakieś tam osiągnięcie, to nie było tego widać.
No zobaczymy, jak będzie u mnie Serious Sam.
A też nagrywasz action? Actionem?
Nie.
Action!
<laughs>
Action. Action jest spoko, ale nie na moim komputerze.
Serio? Przecież on lepiej od Frapsa, znaczy mniejszy spadek klatek jest.
No, ale mnie nie nagrywa obraz.
Oho.
<laughs> Czy
<laughs>
Ile zdrowia.
nagrywa, ale przy renderowaniu w ogóle nie czyta mi obrazu, nie wiem czemu.
Ej, tam jest... O Jezu.
To nie lubi.
Może kiedyś zainwestuję.
To jest gównia.
Kurde, co te głowy dziwne.
Jak pieniążki wpadną jakieś YouTube'owe, to może.
Za 50 lat.
No.
Wow.
Co to jest?
Wow.
<laughs> Takie gówno.
Dobra, idziemy. Wciśnij prawy przycisk.
A zobacz tam, czekaj, bo tutaj coś jest na tym piedestale i nie wiem, to trzeba jakoś uruchomić.
Może my musimy kucnąć.
Ej, byliśmy tam? Tutaj w tym...
Ja...
Czekaj.
Weź ja kuc... Bo hanaj, stój, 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 czekaj.
Wejdź. No wejdź po mnie.
Nie, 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 tu to trzeba obniżyć jakoś.
Czekaj, czekaj, ja muszę sobie wziąć kamerę.
Nie, to da się zcheatować.
Ej, mówię ci, stój, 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 bo my...
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Ej, właśnie, wiesz, stój, stój, sztabik w miejscu. Wiesz teraz chodź, chodź teraz. Chodź teraz, gdzieś, no obojętnie, chodź.
Wskocz tam. Wskocz.
Kurde.
O, jest! Udało mi się.
Widzisz?
No.
<laughs> Ej, nie wiem, czy to koniecznie tak trzeba było zrobić, raczej nie, ale...
Współpraca, bycie...
<laughs> Ale wzięliśmy to.
<laughs> Pewnie nie, ale już mamy.
No chodźcie już, bo już tam tego...
No czekaj, bo co rzeczy tu są.
Widziałem już.
A, tu się obniży teraz.
Tutaj. <laughs> Zcheatowaliśmy po prostu.
<laughs> Jakie cheatery z nas, kurde, nie wierzę.
<laughs> Chodźcie ci też.
Dobra.
Za to wam płacą, nie?
Rypać to.
Dobra, idziemy dalej.
Po prostu znamy.
Nie, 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 nie. No, bierzemy wszystko, co...
Ile koksu, ile koksu.
Coś no. Koks, koks, koks.
Ja ten non stop z shotgunem chodził, powiem ci.
Ciśniemy.
Ja chodzę z dwurur. O, ja pierdzielę, ale mi ten murzyn wyskoczył przed
Ja wielbię shotgun.
<laughs>
oczy. Kurde.
WTF. Ile tego gówna jest?
Się zrespiło.
Nie, to jest głowy. Plecy. Co to za typ?
Szkieletom to najlepiej walić headshoty, jak się da z dwurury. Wtedy padają od razu.
Każdemu headshoty.
Ja to będę wam.
No to niekoniecznie, bo one niektóre to padają od razu, tak jak szmaty, po prostu się rozwalają. Zresztą tu przy szybkich akcjach ciężko jest headshotować.
Ciśniem. Ja tak wcześniej myślałem, dobra, bierzemy się. No fajnie, sztabik.
Ja nie, przepraszam bardzo.
Nie, Kira wszedł.
Co ja? A, no tak.
Co to za gówno?
O nie, te żaby znowu cholerne.
Nie lubię. Gdzie tu są granaty?
Find the hole.
Ja bym granata rzucił.
Nie, to trzeba z rewolwerów.
Wow.
Bo to i te teleporty czasami ciężko ogarnąć.
Wow, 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 ale fajnie. Wow, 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 ale fajnie.
Teleporty.
Nic nie zepsujcie, bo to jest wszystko faraona, pamiętajcie.
Tam, który chce nas zaciukać.
Wow.
Ale mniejsza o to.
Jak <laughs> te głowy ja nie ogarniam. Wszystkie potwory są w miarę normalne, ale te głowy to ja nie wiem.
No. Wow. No.
Mięso cię goni!
A schodzimy gdzieś na dół?
O, tu jest jakiś fajny eliksir.
Ja to was w ogóle zgubiłem.
To idź dalej, to nas znajdziesz.
You shall not pass.
Oj.
Back to the shadow.
<laughs> Ale to powinno być powiedziane z taką, wiesz, z takim entuzjazmem.
No.
Gandalf!
<laughs>
Gandalf!
Dobra, dobra, spokojnie.
Piu, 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 piu.
Co tam jest?
Gandalf to jest odpowiedź na wszystko. Sztabik, jak ty wbiłeś 6 poziomów we wszystkich klasach, a tylko jeden komentarz wystarczy.
No, żabuszki.
Gandalf Hanaja i to jest wszystko już
Gandalf.
No.
Gandalf!
jasne.
Dobra, ciśniemy.
Właśnie tak. Jak się gra po nocach, lekcji nie odrabia.
Jak się nie dorabia?
No dobra, coś tam robisz.
No zazwyczaj próbuję.
Z rana, nie? No spróbujesz, a z rana.
Słuchaj, no próbuję, ale jeśli nie wychodzi, to nie moja wina.
A z rana po prostu się spotykamy, piszemy, nie? Ale mniejsza o to.
No. Wow.
Wow, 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 wow.
Sukwo. 19 HP, hehe.
Analiza.
Patrz.
O, zajebiście.
Ktoś tu wyleciał w powietrze. Co to za ciemnica, ty? Co to jest?
To jest...
Ciemno.
Ej, ty. A, czekaj, czekaj, ja pamiętam to. A, to jest takie, nie wiem, to jest Back to the Shadow właśnie.
Aaaa.
A ja nie mogę wejść, bo się zasłoniło.
Jak... No jak nie? A ty rzeczywiście! <laughs>
Co?
Hehehe, nie można wyjść stamtąd.
Ja chyba to zamknąłem, wiesz?
No widzisz.
Bo to taki guziczek był. Nie wiem.
Był.
A, no był.
No to byś otworzył.
No nie mogę właśnie.
No właśnie, czekaj. Wiesz co, Hanaj chyba...
Mnie to zawsze zostawią.
<laughs> Spokojnie, zaraz się otworzy chyba.
A tu szkieletory.
O.
A, i Hanaj musi je wszystkie wybić, żeby to się otworzyło.
Ej ty, to jak szkielet tu wszedł w takim razie?
No, Hanaj jest.
Otworzyło się.
O.
No to wychodzimy szybko.
Widzisz?
No.
Jaki shadow, kurde.
Back to the shadow.
Tam jest jakieś serce.
Nie pomalujesz.
<laughs>
O Jezu.
Co mnie tak walnęło? Perfidnie. Wy to ciągle wchodzicie.
O, ja pamiętam, co tu będzie, ja wam nie powiem. <laughs>
Aha. I teraz Kira oczekuje, że a weź, powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi.
Ej, sztabik, albo Hanaj, chodźcie tu szybko. Kurde, bo mi tu różną.
Będę cię rżnął.
Wejdźcie do tej klatki, do środka.
Nie.
No wejdź, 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 Hanaj,
Zleci jakiś głaz leci na nas, nie. Ja znam
Ja wejdę, hehe.
wejdź.
twoje sztuczki.
To dawaj. <laughs>
Teraz siedź tam, Murzynie. <laughs> I powiedział to Murzyn.
No i do widzenia, Hanaj. <laughs>
Proste.
Było miło.
No. Ja oni go tam tepną, czy jak to jest?
O, w tym samym miejscu się respię. Głupie.
<laughs>
Jesteś tam po to, żeby cierpieć.
To się będę zabijał.
Co myślałeś, że cię tu fala broni zaleje, czy czegoś?
Czekaj, ale nie no, nie ma tego.
Bo to jakoś otworzyć trzeba, tylko nie wiem jak. Nie wiem, w ogóle dziwne.
Wow, fajnie, fajnie, wiesz. Zamknąłeś, nie wiesz jak otworzyć, ale mnie przynajmniej nie atakują.
<laughs>
No.
Patrz.
No.
Tak.
Sobie tu stoję. Czemuś otworzył akurat teraz?
Wow, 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 wow,
Akurat teraz jak się szkielety wyszły.
Tak jest.
Chodźcie, ciśniemy szybko.
wow. O! Dobra. I co, nadal wam się ta gra wydaje taka dynamiczna, czy już mniej?
Co?
Nie. Musiałem chyba w jakieś osu pograć.
<laughs> O Jezu.
Osu.
Ja grałem pewnego swojego czasu.
Gdzie wy w ogóle jesteście?
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, o,
Open the door.
Różowy. <laughs> Wpadłeś do dziury.
ale nie, znalazłem jakiś klucz.
Już tam sam. Open the door.
Tak? To czekaj.
Aha, no to sztabik ma klucz, no to sztabik musi tu otworzyć.
To musisz tu przyjść.
Chodź, różowy frędzlu.
Różowy, wzywam cię.
Idę.
<laughs> Różowy ranger.
Tu, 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 tu.
No. Zawsze mi się podobało, jak oni tak fajnie przebierali tymi rękami, jak tak coś tam.
Ale gdzie wy?
Transformacja!
Tak, tak, tak.
Ja, ja, ja.
Ale ja to nie tędy.
No tu, co?
Nie tu. Nie, stąd przyszliśmy, chodźcie.
Serio? Hanaj, mamy do dupy orientację.
Kurde, patrz.
<laughs>
Chodźcie za mną, jestem różowym rangerem, ja wiem, co chodzi.
Nie, ja tutaj nie ogarniam dopiero cały. Ale patrz, powiedzmy, że tutaj nikt nie był od iluś tam tysięcy lat, a tu jest tak czysto.
Widzicie? O, kolejna jakaś spluwa.
Nie, najlepsze jest to, że my się cofnęliśmy w czasie.
Tommy Gun, Thompson.
Jesteśmy w tej starożytności.
No.
A ten. A tutaj są bronie palne.
Bo to są zrobione tak, żeby...
Kogo obchodzą szczegóły?
Ej, teraz dam wam małą wskazówkę, jak już będziecie mieli miniguna, to ten Thompson będzie chyba, z tego co pamiętam, używał tej samej amunicji do tego i do tego.
Tego i tamtego.
Więc jeżeli wiecie, macie możliwość tego, to i to, to używajcie miniguna. Bo jest mocniejszy, a ma tą samą amunicję.
A nie Tommy?
No nie, no miniguna Thompsona.
To jest Tommy Gun Thompson.
Jestem, patrzcie, jestem.
Tak zwany pan Tomasz.
Pan Tomek. Na takie imprezy się z Tomkiem kładło, nie?
No.
Gdzie to gówno jest?
Pokaż klatę! Pokaż klatę!
Pokaż cycki.
<laughs>
Mhm.
Co, robimy glitcha? A nie, tam można wejść, dobra. Nie wiem po co.
Kira pokazał klasę, strzelił karnego kutasem.
<laughs> Dobra, ej, panowie, no właśnie, panowie, glitchujemy grę.
<laughs> Nie wiem. Dobra, postawiamy nóżkę sobie?
Kira, weź się stań przy ścianie. Teraz ja chcę sobie wejść. Okej.
O ja!
Trudno. <laughs> Życie wymaga poświęceń.
Zajebiście, tam. Ej, a to jak tam wejść?
A nie, to się da iść z boku. Patrz, Kira.
Serio?
Walić to.
Znaczy, no niby z boku. O, chodź, no.
O.
No nie.
No, <laughs> chcemy koniecznie wszystko glitchować, cheatować, wszystko.
My ciągle cheatujemy.
W KF-ie nie jesteśmy lepsi, chociaż niby gramy na Steamowej wersji, ale i tak znajdziemy swoje tam triki.
No. Bierzemy...
Tu jakaś kulka.
Nie wiem. Dobra, nieważne.
Tak?
A w tej kulce co ty? A może to smocza kula?
O! Tu się coś stanie, ale nie wiem co. Po prostu po co ja wam to mówię? Takie spoilery walę cały czas. Chodźcie
No bo
A weź
tutaj.
chcę być fajny.
kurde, bo ja ci zaraz spoiler.
No ja tym mostem nie idę.
O, idziemy tutaj najpierw.
Powiem ci, umrzesz.
Idźcie tutaj. A kto idzie pierwszym mostem? Ej, może gramy w marynarza, co?
Okej.
Dobra, to... No i każdy...
Ja idę, ja idę, ja idę, ja idę, bo jestem debil.
A, no dobra, <laughs> Hany.
No, no dawaj.
Patrz.
No.
Dobra. <laughs> Jak to wyglądało? O
Kira.
Nie ma gościa.
Jezu.
Dawaj, wskakuj murzynie, dawaj.
Jeee.
<laughs> Co, już przeszliśmy?
No dobra. No.
To jest czas gry 18 minut.
O, fajnie.
No, panowie.
No. Co, kończymy ten odcinek?
Tego nie, coś ty.
No dobra, to jeszcze trochę tutaj ten...
Dwa jeszcze.
No.
Dwa jeszcze, baza.
Teraz
<clears throat>
Lepki, no to gramy. Żywioł wody.
Ale woda tu ciekawie wygląda nawet.
Ogień.
Od zewnątrz oczywiście.
No.
Ziemia.
To jest.
Powietrze.
No jesteśmy teraz na zielonym terenie.
Ale fajnie wygląda ta woda.
Weź sobie, patrz, Kira, weź płyń i weź sobie kamerę H.
Tak w HD to są.
No. Okej, zobaczę.
<laughs>
O.
Tylko muszę płynąć! Dawajcie mi tu płynąć.
Ta żarłaczna sukwa.
Ale to jest za płytko, nie mogę płynąć.
Ciśniemy. Co to jest? A, tamto.
To jest dużo fajnych, ciekawych rzeczy. Trzeba... O, shit! Tutaj bierzecie oczywiście rakiety na niego.
Nie, będę z rewolwera do niego ładował.
Patrz, wtedy to był boss, a teraz to jest normalny potwór.
O. Chyba już zginął.
Dobra, tak dla pewności.
<laughs> Zdrowie.
Jeszcze dwie.
Ty, te megazordy, ty co tu jakieś latają?
Harpie, harpie, harpie.
<laughs> Megazordy, wszyscy dzisiaj skojarzenia z tym.
To.
Z Power Rangers mają, nie?
Kurde. No. Ja jestem różowym rangerem.
<laughs> Ja jestem żółtym, tak? Jestem... A żółty był...
Ja, czekaj, ja bym wziął jakiegoś grubasa, byłbym Zordon.
Co?
<laughs> Ej, żółty był facetem czy a czy nie, pewnie zależy w jakiej wersji, bo tych wersji...
Żółta była kobieta.
Ale nie, bo tych wersji było od cholery, wiesz, tam...
Nie no, był czerwony, czarny był facetem.
Ale wersji Power Rangers były różne.
Zielony, no tak, ale nie no, zielona zawsze była ten, żółta zawsze była kobieta.
W różnej wersji było inne to. Żółta. Aha. A nie, mi się wydaje, że w jednej wersji był facet, ale nie wiem, nie jestem pewien. Tak coś mi się kojarzy.
A w jednej wersji to oni byli Pokemonami.
O, megazord.
To co mieli?
Pokemonami byli.
<laughs> Kurde.
No strzela.
Szkielety to są takie... Ja to tak nie lubię tu szkieletów chyba jak w KF-ie tych syren.
Szkielety agro na mnie.
O, oni to są.
Oj, tu się tyle dzieje, że aż mi się trochę laguje, powiem ci.
<clears throat>
To może nie graj na
20 klatek to już
To powiem ci
zlagowanej karcie.
nie jest dobrze.
tyle, tu się będzie więcej działo, więc lepiej sobie zniszcz, jeżeli coś jest nie tak.
Hmm? Co tam jest ciekawego? Coś się świeci.
Nie no, tam nie spada mi do jednej klatki, co nie wiesz.
No. Mój kolega grał w FIFA na 5 klatkach, więc... <laughs> Więc wiesz...
Czemu tak?
Bo on mówi, że mu FIFA chodzi lepiej w nocy, a w dzień mu klatkuje.
Dobra, ciśniemy.
<laughs>
Dawajcie, ciśniemy już do tego, no. Naszej kwatery głównej.
No, już tu jestem. Wow, shit! Ej, tu jest ten, jakaś broń, tylko to jest chyba ten laseromiotacz czy coś. <laughs> Nie wiem, co to jest.
No sprawdzimy.
Czekaj, zaraz zobaczę. A, granatnik, ale nie, akurat granatnik jest do dupy w jedynce i dwójce, jak dla mnie przynajmniej. Znaczy, do dupy, ponieważ go trzeba tak dziwnie naprężać. Nie jest to taki typowy granatnik.
A. Fuck, zrobiło mi się coś. O fuck, bo ja zginął. A ty, co tu się wyrabia? A to stąd gana nowa, ta broń jest świetna.
Gdzie jest medyk?
Medyk nieleczący.
Medyk nie leci.
A bo my mamy Thompsona, ja o tym na śmierć zapomniałem, kurde.
Thompson jest najlepszy człowieku tutaj. Chodź, glitchujemy grę, bo tam widzę, że jest coś ciekawego.
<laughs> No oczywiście.
Co to za Megazord?
<laughs> Ej, powinniśmy...
Dawajcie, idziemy.
Ej, jak się nazywało to, jak oni się łączyli w tego
O, ty...
Wow, jakie fajne.
wielkiego tego,
Co?
What the... Minigun! To wiecie, teraz używacie miniguna, bo to jest to samo ammo chyba, tak? Czekajcie, zaraz sprawdzę.
Nie no, co ty.
Dobra, tak, to jest samo ammo, dobra.
Ej, panowie, bo...
Nie, bo ja nie pamiętałem, czy to było w trójce, czy w jedynce i dwójce, już nie wiem. Mi się to wszystko myli.
Ty, tędy się idzie dalej.
Tak, minigun.
Ale to się musi rozpędzać, nie chcę.
No tak, ale to klikasz sobie taki tego i już. Można trochę sobie pokręcić przed akcją.
Granaty.
Yeah!
Wolę Tomka.
No nie, no nie.
Minigun będzie na grubsze.
Ej, chłopaki, gdzie wy jesteście? A, dobra, widzę różowego.
Idziemy.
<laughs> Wszystko jasne.
A to ja się pomyliłem.
Czarny dupie.
Chwila, to nic nie ma.
22 jakieś wiadomości,
Hanna, jesteś straszny.
A to nie tutaj idziemy.
coś takiego.
No.
A może do góry? Dawajcie coś czytujemy.
Nie, tutaj teraz.
<laughs> Dawajcie, coś cheatujemy.
WTF, Skorpion. Jak mnie napadły, gdzie wy jesteście w ogóle?
No tutaj już idę.
No ty, mam mało HP właśnie.
Jestem tankiem, muszę tankować.
I orzech tutaj. I will tank it.
Go, go, go.
Ogólnie to ja zauważyłem, że w ogóle mi w tę grę nie idzie, ale spoko.
Wow, życie się.
I też. No nie wiem, tak żeby pograć.
O, poważna, poważna paczka. Jak jest poważna paczka, to znaczy, że będzie coś poważnego.
Aha.
<laughs> Jaka zajebista reakcja.
Aha.
<laughs> Wychodzą żaby. Aha.
A.
Jezu.
Cały Tomi.
Na przykład daję miniguna ze względu na to, że to wygląda jak...
Nie, serio, akurat. O, zobaczcie, jak oni to zwalili. Oni zrobili bossa w wersji masy żab. No, nie mogę.
To jest boss?
No, patrz, jest pasek życia na górze, widzisz?
A, bo mi spada na głowę, to
Może to jest tylko tego... Wstęp.
Nie wiem, <laughs> może. Kto wie. Kurde, bo ja nie wiem, czy dobrze marnuję miniguna na to i chyba niezbyt.
No ja też, ale dobra, załóżmy, że to jest boss, nie?
ja to rewolwerami tutaj zjadę.
Yeah, amunicja.
To się skończyło.
War. Macie tą muzykę włączoną?
O.
Nie, w ogóle.
To fajnie.
Ja ten
Bom, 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 bom.
Beethovena bym posłuchał przy tym.
<laughs> Tak.
Misja.
No ty się śmiejesz, ja lekcję odrabiam, słucham Beethovena, fajny jest.
No ale kurde, Serious Sam to jest rozpierdol i w ogóle, no.
No i był.
No.
Poważna paczka była.
No i popatrzcie.
Panowie.
Ja chcę zebrać wszystko.
Megazord.
No wy się tam bawcie.
Czy już wszystkie masz Pokémon?
Tak.
Musimy ocalić świat Pokémon. To przyjaciel mój.
Coś...
Ramię w ramię
Wow,
Nie.
wielki mój.
shit. Nienawidzę tych żab.
To właśnie ty.
Tak. No, wystraszyłem się.
Odwaga nam doda sił.
Dobra, chodźcie.
Jak hanaj złapie fazę, to nieźle. Śpiewa, śpiewa i śpiewa.
Nadszedł czas. Pokémon.
O.
No i dobra.
O, już pograne.
To byłoby tyle.
7 minut.
I w pizdu i wylądował.
O.
O, zajebiste!
Nie, o, nie, o, nie, o, kończymy, kończymy, dziękujemy.
Dobra. Kończymy już.
A, dobra, no to na razie trzymajcie się do następnego odcinka i cześć!
<laughs> No, bywaj.
Cześć.